Witam serdecznie. Internet to dziś naprawdę niesamowite narzędzie. Pomyślmy tylko, jednym kliknięciem można zrobić zakupy, umówić się do lekarza, no i oczywiście porozmawiać z rodziną i przyjaciółmi, nawet jeśli są na drugim końcu świata. To jest po prostu ogromna wygoda, która bardzo ułatwia nam codzienne życie. No właśnie. Niestety, tak jak w tym świecie za oknem, tak i w cyfrowym można natknąć się na różne zagrożenia. Ale spokojnie, nie ma powodu do paniki. Celem tego naszego spotkania jest właśnie pokazanie, jak po tej cyfrowej autostradzie poruszać się bezpiecznie, z wiedzą i, co najważniejsze, z pewnością siebie. Przejdziemy sobie przez 5 głównych tematów. Zaczniemy od takiego ogólnego spojrzenia na cyfrowy świat, potem przyjrzymy się metodom oszustów, nauczymy się rozpoznawać ich pułapki, a na sam koniec zbudujemy sobie taką solidną cyfrową tarczę ochronną. No dobrze, to co? Zaczynajmy! Tak jak sobie powiedzieliśmy, cyfrowy świat daje nam naprawdę mnóstwo korzyści. I żeby móc w pełni i bez strachu z nich korzystać, kluczowa jest umiejętność dbania o swoje bezpieczeństwo w sieci. To trochę tak jak z nauką zasad ruchu drogowego, zanim wyruszy się w pierwszą samodzielną podróż.
No dobrze, a teraz przejdźmy do sedna. Trzeba zrozumieć jedną bardzo ważną rzecz. Metody oszustów rzadko kiedy opierają się na jakiejś skomplikowanej technologii. Nie, nie. Ich główną bronią jest psychologia i niestety świetna umiejętność manipulowania naszymi emocjami.
Popatrzmy na te dane. Ten wykres doskonale pokazuje, z czym mamy do czynienia. W ciągu zaledwie jednego roku, między 2022 a 2023, liczba oszustw komputerowych w Polsce wzrosła ponad dwukrotnie. To naprawdę daje do myślenia i pokazuje, dlaczego świadomość i wiedza są dziś tak absolutnie kluczowe.
I właśnie głównym narzędziem cyberprzestępców jest tak zwana socjotechnika. Warto sobie uświadomić, że oni nie próbują włamać się do komputera, oni próbują włamać się do naszej głowy. Chcą złamać naszą czujność. To jest po prostu gra psychologiczna, w której stawką są nasze dane i, no cóż, nasze pieniądze.
Ten schemat działania oszustów jest, no cóż, niemal zawsze taki sam i opiera się na tych trzech filarach. Najpierw budują zaufanie. Udają kogoś, komu naturalnie ufamy, na przykład pracownika banku czy policjanta. Potem uderzają w emocje, najczęściej strach lub chciwość. A na sam koniec dodają presję czasu, żeby nie było ani chwili na zastanowienie. Używają wtedy słów natychmiast, teraz, okazja zaraz zniknie. To wszystko po to, żeby wyłączyć nasze logiczne myślenie.
Dobrze, teoria za nami, to teraz zobaczmy, jak to wygląda w praktyce. Skupimy się teraz na tym najczęstszym polu bitwy, czyli na fałszywych wiadomościach, które lądują w naszych skrzynkach mailowych i na naszych telefonach. I oto najpopularniejsze scenariusze, z jakimi można się zetknąć. Jakaś mała dopłata do paczki, rzekomy problem z kontem w banku albo groźba, że za chwilę odetną nam prąd. Wszystkie te tematy mają jeden wspólny cel – wzbudzić silne emocje i skłonić do jak najszybszego działania, czyli najczęściej do kliknięcia w podstawiony link.
I tutaj właśnie jest ten kluczowy moment, w którym oszuści zastawiają pułapkę. Zwróćmy uwagę na te adresy. Wyglądają podobnie, prawda? Ale diabeł tkwi w szczegółach. Zanim cokolwiek klikniemy, warto najechać kursorem na link, ale nie klikać. W lewym dolnym rogu ekranu powinien pojawić się prawdziwy adres strony. Jeśli wygląda inaczej niż ten, którego się spodziewamy, to jest czerwona flaga. A jeśli coś wydaje nam się podejrzane? Oto prosty plan działania. Przede wszystkim spokój. Nigdy, przenigdy nie należy działać w pośpiechu. Zamiast klikać w link z wiadomości, lepiej samemu znaleźć oficjalny numer do banku czy urzędu i po prostu zadzwonić, żeby potwierdzić informację. A podejrzanego SMS-a warto też zgłosić. To pomaga chronić innych.
A teraz przejdźmy do oszustw, które idą o krok dalej. Uderzają nie tylko w finanse, ale też w nasze emocje i zaufanie. Mowa tutaj o oszustwach romantycznych i inwestycyjnych. One są często dużo bardziej wyrafinowane i niestety długofalowe.
Niestety ten scenariusz powtarza się w kółko. Oszust tworzy idealny wizerunek. Lekarz na misji, żołnierz za granicą. Potem przez tygodnie, a nawet miesiące buduje głęboką relację. A gdy zdobędzie już pełne zaufanie, nagle pojawia się jakiś kryzys i prośba o pieniądze. Po otrzymaniu środków kontakt się po prostu urywa. Sama znajomość tego schematu to już pierwszy ważny krok do ochrony. Równie niebezpieczne są fałszywe inwestycje. Obietnica jakiegoś pewnego wysokiego zysku bez żadnego ryzyka to pierwsza i najważniejsza czerwona flaga. Oszuści bardzo często wykorzystują też wizerunki znanych osób i naciskają na szybkie decyzje. Tutaj warto zapamiętać jedną złotą zasadę. Jeśli coś brzmi zbyt pięknie, żeby mogło być prawdziwe, to prawdopodobnie prawdziwe nie jest.
Dobrze, poznaliśmy już zagrożenia, wiemy, jak działają oszuści. Najwyższy czas przejść do budowania naszej obrony. Ta część skupi się na prostych, ale bardzo skutecznych nawykach, które razem tworzą solidną cyfrową tarczę ochronną.
I to właśnie doskonale opisuje pojęcie cyberhigieny. To naprawdę nie jest nic skomplikowanego. To są codzienne, proste czynności, które gdy wejdą nam w krew, radykalnie podnoszą nasze bezpieczeństwo. Dokładnie tak, jak mycie rąk chroni nasze zdrowie fizyczne. Zacznijmy od hasła, czyli od klucza do naszego cyfrowego domu. Zamiast wymyślać jakieś skomplikowane ciągi znaków, których i tak nie da się zapamiętać, o wiele lepiej jest stworzyć długą frazę z kilku słów. Coś takiego jest niezwykle trudne do złamania dla komputera, a dla nas proste do zapamiętania. I jeszcze jedno, jedno hasło do jednej ważnej usługi. To absolutna podstawa. Ale samo hasło to czasem za mało. Dlatego wszędzie, gdzie to możliwe, warto włączyć coś, co nazywa się uwierzytelnianiem dwuetapowym. To jest jak taki dodatkowy zamek w drzwiach. Nawet jeśli złodziej jakoś zdobędzie nasz klucz, czyli hasło, to bez tego drugiego i tak nie wejdzie do środka.
Zobaczmy, jak to dokładnie działa. Hasło to ten pierwszy element, czyli coś, co znamy. A drugi element to jednorazowy kod wysłany na nasz telefon, czyli coś, co mamy przy sobie. I dopiero połączenie tych dwóch rzeczy pozwala się zalogować. To naprawdę proste, a przy tym niezwykle skuteczne zabezpieczenie.
I na koniec jeszcze kilka takich fundamentalnych zasad cyberhigieny. Regularne aktualizacje programów, blokada ekranu w telefonie. To podstawa. Pobieranie aplikacji tylko i wyłącznie z zaufanych źródeł. No i oczywiście ostrożność w mediach społecznościowych. To są naprawdę proste nawyki, które tworzą naszą codzienną, cyfrową tarczę.
Bo warto pamiętać, że te wszystkie zasady nie mają na celu nas w żaden sposób ograniczać. Wręcz przeciwnie, one mają dawać wolność. Dają tę pewność siebie, która pozwala w pełni i bez lęku korzystać z tych wszystkich ogromnych możliwości, jakie daje nam dzisiejsza technologia.
I na sam koniec zostawiam wszystkich z takim jednym pytaniem. Nie trzeba robić wszystkiego naraz, ale jaki jeden mały krok można wykonać jeszcze dzisiaj, żeby wzmocnić swoje cyfrowe bezpieczeństwo? Może to będzie zmiana hasła do poczty na jakieś mocniejsze, a może włączenie blokady ekranu w telefonie? Każdy, nawet taki najmniejszy krok ma naprawdę ogromne znaczenie.